Gdy w przypadku problemów z aktualizacją baz sygnatur wirusów nie pomaga czyszczenie pamięci podręcznej, należy ręcznie usunąć pliki aktualizacji. W pierwszej kolejności należy chwilowo wyłączyć technologię Self-Defense, która zapobiega uszkodzeniu lub wyłączeniu ochrony antywirusowej i antyspyware przez złośliwe oprogramowanie oraz chroni pliki i klucze rejestru programu ESET. Aby wyłączyć technologię Self-Defense, należy w głównym oknie programu ESET nacisnąć klawisz F5 lub przejść do sekcji Ustawienia, Wprowadź ustawienia zaawansowane. W kolejnym oknie należy rozwinąć sekcję Komputer, System Heaps. W oknie po prawej stronie należy odznaczyć pole Włącz technologię Self-Defense. Zmiany należy zastosować przyciskiem OK. Aby zmiany zostały zastosowane, należy ponownie uruchomić komputer. Po jego ponownym uruchomieniu należy przejść do lokalizacji C, Program Files, ESET, gdzie będzie znajdował się folder programu ESET NOD32 Antivirus lub ESET Smart Security. W folderze należy odszukać pliki z rozszerzeniem DAT, a następnie je usunąć. Następnie należy ponownie włączyć technologię Self-Defense. Aby to zrobić, należy przejść w ustawienia zaawansowane, np. przy użyciu klawisza F5. W kolejnym oknie przejść do sekcji Komputer System Heaps. Po prawej stronie ponownie zaznaczyć pole Włącz technologię Self-Defense. Po zastosowaniu zmian należy zweryfikować, czy aktualizacja baz sygnatur wirusów przebiega pomyślnie.